Działania. I nie przypadkiem wrogowie narodu
Jaką przepustkę musisz mieć, żeby
Proszę pana, trzeba
otwartego
wejść w swoim
było zgłosić się.
wyciągają ręce przeciw
kraju?
Trzeba było się zgłosić do biura prasowego.
konstytucji. I nie przypadkiem chcą ją zniszczyć i rzucają oskarżenia.
To jest wydzielony teren, którym ja zarządzam jako organizator
Tak?
Nasz, nasza przyjaźń, nasze współdziałanie, nasza solidarność budzi w nich
zgromadzenia, więc będę serdecznie zobowiązany, jeżeli panowie go opuścicie. Bardzo proszę.
Pan się w ogóle zastanawia, co pan mówi?
niepokój i staje na drodze prywaty.
Właśnie zastanawiam się jak najbardziej.
A dzisiaj zebraliśmy się tutaj, by dać wyraz odnowieniu łączącej nas więzi.
A kto pytał pana o akredytację?
W naszym obywatelskim działaniu
To jest teren
To jest teren
urzeczywistniamy otwarty naród jako
wspólny.
organizacji imprez
polityczną
A to jest
zgromadzenia.
wspólnotę kobiet i mężczyzn, których cechuje odwaga,
legitymacja Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich.
Aha.
Więc,
krytyczne myślenie, aktywność i otwartość na innych.
Ale zechcą się panowie cofnąć tam, gdzie stoi reszta mediów, dobrze? Bardzo proszę.
Ten
Troszeczkę dalej.
więc co?
trudny czas, który nastał, budzi nas z uśpienia.
Wolne media w ten sposób wyglądają?
I dzisiaj możemy przekroczyć
Czy udzieli pan wywiadu?
Nie, nie będę udzielał
Znowu, znowu
ograniczenia naszej historii i
wywiadów telewizji Republika, nie
kompromitacja po prostu.
zaniedbania
interesuje mnie to.
To nie jest telewizja Republika, Sumienie Narodu.
ostatnich lat. I dlatego naszym przeciwnikom i tym w Europie, w przyjaznym świecie.
Wszystko jedno. Tutaj sobie stójcie, nie ruszajcie się i będzie ok.
A już pan raz udzielał nam wywiadu.
Ale już więcej tego nie zrobię.
Ale będzie pan gwiazdą internetu.
Proszę Państwa, Elżbieta.
Koderki, koderze, posłuchajcie, powiem o paradoksie. Mówi się, że prezes partii
Ojejku.
Zawsze, ty zawsze jesteś tam, gdzie jest zadyma.
Nie ty, tylko pan.
Nie, myśmy byli na ty, se przypominam. Myśmy byli na tym, a dałeś mi nawet wizytówkę mi dałeś.
Słuchaj, ja jestem...
Dałeś mi wizytówkę, tak, tak, słucham?
Kto jest prowokatorem? Kto jest prowokatorem?
E, e, a z jakiej ty jesteś formacji, z telewizji?
Ja jestem z telewizji, która była dzisiaj wymieniana i z pozdrowionym ja.
Ty jesteś, ty jesteś tak, to to pozdrawiam cię.
Sumienie Narodu.
Pozdrawiam cię, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię. Rozerwane.
Czy jest pan prowokatorem?
Nie, ja jestem dziennikarzem, a nie prowokatorem. Po prostu naszym obywatelskim obowiązkiem jest patrzeć, co się dzieje przy każdym wydarzeniu, więc mamy prawo tutaj też być, więc nie widzę problemu, jeżeli mówimy dzisiaj o wolnych mediach, a K O D sobie po prostu rości prawa na monopol do wolnych mediów, więc dlaczego nas dyskredytują? To jest skandal po prostu, bo jeżeli by oni przyszli na Marsz Pamięci czy na jedenastego listopada, to nikt by ich nie gonił, więc nie widzę żadnego problemu. Natomiast tutaj jesteśmy po raz któryś już atakowani przez organizatorów i tak wygląda y, demokracja według KODu.